Co do cholery? O! Jezus, co się stało? Jezus. O kurde, nie! Ja pierdzielę! Nie! Nie! Jezus Maria! Boże święty! A ja autentycznie ciary mi przychodzą, po prostu, słuchajcie, jest mi niedobrze, nie? Jezu. Ja nie chcę tego widzieć. Ja pierdzielę, nie chcę już. Nie, no... Na 100% mi powie, że umrę za 7 dni, na 100%. Na bank. O kurde, światło. Halo? Nie. Nie. Nie, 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 nie. To pomyłka! O! Kurde, a czekajcie, a czy to nie ma lustra? Ja pierdzielę, wiedziałem! Kurde, ale jestem zajebiście mądry! Nie 0,19 w dodatku. Kurde, ale to było ekstra. Ja pierniczę, ale to było zajebiście mądre. To już chyba przepraszam pokój. O kurde, 3, 2, 0. Nie no, co jest? Kochani, nie mów do mnie, proszę, bo jestem przerażony. Jezu! Dobra, to kabel mnie dotknął po nodze. Kurde, co jest, no? Aaaa! Boże! Skarbie się w życiu tak nie przestraszyłem, grałem w grę. Jezus. Skarbie, to jest tak straszne. Jezu, w życiu się tak nie przestraszyłem, grając w grę. Boże, nie. Jezus Maria, <laughs> idę się przytulić na chwilę. Niesamowite po prostu w tym VR-ze. No przecież mogę stąd wyjść jakoś?
No! Jezu! Co tu się dzieje? Boże. Boże święty. Nie no, zawał, no. Nie no, w zasadzie to jest tak kurde stresujące. Przecież pierdzielę. Co jest w ogóle? O Boże święty! Searching. Matter of the Green. To propos tego zabójstwa, pani doktor, no widzicie, to była pani. Nie działa chyba. Nie, nie, nie gram więcej w takie horrory. W dupie to mam. Kurde blade. Boże.